W internecie istnieją pewne narzędzia, które pozwalają nam na to, aby sprawdzić działania naszej konkurencji, ile osób wchodzi na ich stronę, jakie są strony podobne do tej konkurencji. I w dzisiejszym materiale Ci przedstawię, jak możesz łatwo sprawdzić, ile osób wchodzi na stronę Twojej konkurencji. Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie. Jeśli chodzi o ten materiał, zależało mi na tym, żeby zrobić prosty, krótki tutorial dla osób, które chcą po prostu sprawdzić, jakie są wejścia na stronę, czy warto jej zaufać, bo to też jest pewnego rodzaju kwestia zaufania, jeżeli wchodzi na stronę przykładowo dziesięć tysięcy osób, a nie dwieście. I właśnie chciałem pokazać, jak można to w tym materiale zrobić w krótki sposób. Dajmy na to, że chcemy sobie porównać stronę Allegro. Ile mamy wejść miesięcznie? Wchodzimy na stronę similarweb kropka com, link będzie w opisie. I możemy zobaczyć sobie, jaka jest totalna liczba wizyt na tej stronie. Jest ona, wiadomo, już dosyć spektakularna, jeśli chodzi o Allegro, bo jest to dwieście trzydzieści dwa miliony. Pages per visit, czyli ile średnio wizyt tutaj, ile stron odwiedza nasz użytkownik i średnio ile czasu spędza taki użytkownik, więc średnio dziesięć minut spędza użytkownik na Allegro. To są takie podstawy też tutaj, które nam wiele, że tak powiem, nie podpowiedzą, ale wiadomo, takie, takie spędzanie czasu dziesięć minut na klienta, no to jest naprawdę spoko, ale to jest Allegro, największy portal w Polsce, nie zapominajmy. I zobaczmy, jeśli chodzi o Allegro, mamy w czerwcu dwieście sześć milionów wejść, dwieście dwadzieścia dwa miliony wejść w lipcu, w sierpniu dwieście trzydzieści dwa miliony, tak, spektakularne liczby. Jeśli chodzi o O L X-a, bo ta strona też porównuje podobne portale, O L X ma około połowę mniej, tak? Widać, że O L X też jest sporą już tutaj marką, jeśli chodzi o Polskę. Można tam się ogłaszać, można, wiadomo, nie muszę tłumaczyć zresztą O L X-a, bo każdy go zna. E, ale właśnie chodzi o to, że ta strona też pokazuje podobne, e, strony do Twojej branży, którą tutaj badasz. E, następna zakładka, Geography and Country Targeting, czyli tak, mamy z Polski dziewięćdziesiąt sześć procent ruchu, wiadomo, Allegro, zero przecinek sześćdziesiąt trzy z Niemiec, zapewne są to Polacy mieszkający w Niemczech, no i tutaj trochę Czechów, trochę ludzi z Anglii, trochę z, e, U S A i z innych, e, państw. Z racji na to, iż ja szkolę ludzi, jak sprzedawać gry na Allegro oraz na innych platformach, e, chciałbym w tym materiale również porównać inne branże, na przykład właśnie gier. Istnieje strona eneba kropka com, jak możesz zobaczyć teraz, która jest dosyć wiodącym liderem sprzedaży kluczy, e, do gier. E, I możemy sobie ją teraz porównać dla przykładu. Ona działa globalnie. E, jakie strony są podobne, jaka jest ich konkurencja, jaki ruch oni zabierają, a jaki konkurencja. Więc zobaczmy. Jeśli chodzi o ostatnie trzy miesiące, w czerwcu aż jedenaście milionów wizyt.
E, w lipcu aż to nieprawdopodobne, bo bardzo podobna e, kwota, znaczy liczba w sumie, jedenaście kropka dwa miliona, jedenaście przecinek jeden, bardzo podobne wejścia. W sierpniu się troszeczkę poprawiło, ale uważam, że na przełomie kolejnych miesięcy będzie tylko poprawa, bo teraz wychodzi nowy Assassin, nowa FIFA za dwa tygodnie, także no, e, będzie dosyć sporo tego. E, I Eneba na pewno zbierze żniwa. Tutaj możesz zobaczyć właśnie konkurencję, która działa też na rynku All Key Shop, Kinguin, C D Case, czyli tak samo jak tam Allegro, O L X, sprzedajemy i tak dalej. Tutaj jeśli chodzi o wejścia na stronę, jak widać, już to rozbija się znacznie inaczej. Jak widać, najwięcej ludzi z Meksyku o dziwo kupuje te klucze, z Ameryki na drugim miejscu. Jak widać, Polska jest na trzecim miejscu, więc, e, ta strona jest dosyć popularna w Polsce. Zresztą sporo osób tam, e, klucze do gier zakupuje. I tutaj mamy właśnie jeszcze te inne wizyty, tem-, e, topowe tematy. W ogóle tutaj premium też daje dużo tych funkcji, bo na początek, jeżeli mamy tą darmową wersję, w sensie bez logowania, e, to tutaj mamy tylko te chyba dziesięć stron, tak? cztery, osiem, dziesięć, a w momencie, kiedy mamy właśnie, e, kupione to jakieś bodajże premium po cenniku tam, no to pokazuje się więcej tych stron zdecydowanie. <clears throat> I jest to taka fajna, e, fajne oprogramowanie do analizy, ile jest organicznie, ile jest z directa, ile z reklamy, z sociali. E, bardzo dużo tego jest, jakie frazy wpisują tutaj ludzie, także polecam, e, sobie używać tej strony w momencie, kiedy sprawdzamy sobie jakieś branże, czy to dietetyczne, czy też sprzedaży kursów, czy też czegokolwiek innego, czym się zajmujecie, na przykład jakieś sprzedaże produktów zwierzęcych, jakieś <clears throat> karmy, czy, co, czy jakieś inne sklepy. Totalnie każdy temat możecie tutaj obadać i wyskoczy Wam konkurencja, wyskoczą Wam wejścia na stronę. One są w miarę dokładne z tego, co mi się tutaj, e, wydaje z moich analiz. Także serdecznie polecam tego, tą platformę do analizy. Daj mi koniecznie znać, jakich narzędzi Ty używasz do analizy Twojej konkurencji w komentarzu. Jeśli masz jakieś pytania, e, serdecznie też zachęcam do dyskusji w komentarzach. E, sprawdź mojego TikToka, sprawdź mojego YouTube'a, e, a my lecimy dalej i rozwijamy kanał Quality Power. Serdecznie pozdrawiam.